Więc tak, na początku zmienimy sobie język, wchodzimy tutaj w ustawienia, K A K, Nyong Nyong, English, klikamy Lu i Chilai. Wszystko jest już po angielsku, ułatwi nam to trochę nawigację. Aby pobrać Rifta, wchodzimy w Games albo Store'a. W wyszukiwarce wpisujesz Wild Rift. Wchodzisz w pierwszy wynik i klikasz zainstaluj. Dobra, możemy już odpalić grę. Klikasz sobie potwierdź, potwierdź, wszystko tam zezwól. A teraz zobaczysz, jak to wygląda w praktyce. Osobiście uważam, że jest to mega broken, aczkolwiek na razie Riot pozwala na to. A skoro pozwalają, to trzeba korzystać, wbijać rangę. Jeśli Riot zacznie wyciągać konsekwencje, to na pewno dam znać w tytule filmu bądź w opisie. A tymczasem dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że poradnik się przydał. Siemano.